Czy kiedykolwiek w swoim życiu doświadczyłeś kłótni rodzinne, kłócących się rodziców, separację czy nawet rozwód? Często patrząc na świętych, w tym też na świętego Eugeniusza, możemy bardzo łatwo pomyśleć, że on to musiał mieć dobrze. Pewnie miał kochających rodziców. Eugeniusz od dziecięcych lat słuchał kłócących się rodziców, którzy de facto pobrali się ze złych powodów. Gdy był w późniejszym dzieciństwie, rodzice się rozeszli i jak każdy młody człowiek bardzo mocno to przeżył. Wpadł w depresję i nie umiał zaufać drugiemu człowiekowi. Długo mu zabrało oduczyć się tego i nauczyć się, że druga osoba jest dla nas konieczna. Ale niesamowite było to, że w tym doświadczeniu, w tych momentach nawet kłócenia się z Panem Bogiem, dlaczego to się stało, dlaczego rodzice rozeszli się, nigdy nie pozwolił, aby serce jego znienawidziło Boga. Ale nauczył się wielkiej prawdy o rodzinie, o tym, że jest konieczna, że jest dla nas fundamentem, gdzie uczymy się bycia razem. Dlatego, gdy założył młodzież i zgromadzenie młodzieży, to nieustannie im mówił o wspólnocie, o tym, że nie chodzi o to, że każdy ma się dogadywać, ale musimy starać się być razem, mimo różnic, mimo odmienności charakterów. I dlatego Eugeniusz mógł też wskazywać na Chrystusa, który nieustannie jest dla nas źródłem tej prawdziwej miłości, tej prawdziwej przyjaźni i prawdziwego ojcostwa. Święty Eugeniusz uczy nas i zachęca, abyśmy, jeśli przeżywamy takie sytuacje, nigdy się nie poddawali, ale zawsze pamiętali, że mamy do kogo wrócić. Do wspólnoty, którym jest Kościół, który On nas zostawił. A jeśli nawet czujemy się, że do rodziców nie możemy wrócić, do rodzeństwa czy do kolegów, to zawsze jest On, jako prawdziwe źródło miłości i prawdziwy fundament, z którego musimy budować.